Jesteśmy w sumie w fabryce cydru. Tutaj są ogrody, tam jest sklep, restauracja. Zwiedzamy z naszymi nowymi znajomymi.
Bajeczki.
Tutaj cała historia wytwarzania cydru.
No i soku wyciskanie.
Wyciskanie soku tutaj przez wszystkie lata.
Henrik Ekenson, 1888 rok.
Podane daty, jak to wyglądało.
W fabryce cydru w jednym pomieszczeniu były zdjęcia od momentu 1888 roku, kiedy to wszystko się zaczęło, założyciel, pokazane zdjęcia po kolei latami, jak to wyglądało, do dnia dzisiejszego wciąż funkcjonuje. W drugim pomieszczeniu była konstrukcja całego tych urządzeń do wyciskania z jabłek soków.
Tu jest cały proces tworzenia cydru, tu też chyba soki ogólnie robią. Wyciskanie, mycie i tak dalej. Można za darmo wejść, jest tutaj sklep, restauracja, właśnie ogrody i fabryka. Różne szczepy jabłek. O, Newton. Adam i Ewa.
Wszystko się wiąże z jabłkami. <laughs>
Różne mitologie, bajki i historie.
Właśnie.
Baśnie. I tam było wcześniej właśnie jak szczepić też różne szczepy na innych drzewkach. Szczepki. Wyjście z tej fabryki i sklepu. Wchodzi się prosto na sad. Można sobie pospacerować. O, Macintosh. Różne odmiany jabłek, jabłoni.
A to wszystko dzięki naszym nowym znajomym z Niemiec, którzy powiedzieli właśnie, że jadą do fabryki, która była 3 km od miejsca, w którym nocowaliśmy i czy nie chcemy jechać z nimi. Stwierdziłyśmy, okej, wybieramy się razem.
Tak ci pokażę fajny kształt jabłek.
No, takie podłużne.
Wspaniała działalność od pokoleń. Od 1888 roku aż do teraz. Coś niesamowitego. Tutaj młode drzewka, tam z tyłu fabryka już teraz w takim nowocześniejszym wykonaniu niż kiedyś. Sporo ludzi się tutaj przechadza, ale bardzo ciekawe miejsce.
Później kupimy sobie cydr, bo normalnego cydru z alkoholem nie można kupić w marketach ani nigdzie w sklepach, tylko w jakichś monopolowych, specjalnych sklepach. Nie znalazłyśmy tu znowu cydru takiego typowo alkoholowego, bo najwięcej miał chyba 2,2%, ale kupiłyśmy taki
Mus jabłkowy Ingrid Marie. Bardzo smakowity i taki bukiet ciekawy, naprawdę.
i miał taki gęsty osad na spodzie, więc stwierdziłyśmy, okej, spróbujemy ten.
Jeszcze takiego soku nie piałam. Musu. Tym razem mus.
Zupełnie inny smak. Oni tu mają bardzo dużo szczepów tych jabłek i każdy ten cydr ma zupełnie inny smak.
Ingrid Marie to odmiany jabłek właściwie z Danii. Stworzona przypadkowo. Jest nawet napisane po szwedzku. Z dwóch odmian jabłek stworzona angielskich.
Znowu taki kamienny krąg sprzed 1000 do 500 roku przed naszą erą. Malutkie tutaj te skały. Niziutkie i niewielkie. A obok pasą się krowy. Jedziemy dalej, bo zaczęło trochę padać. Taki przelotny deszcz. Teraz przestało, ale widzę, że chmury dalej idą. Największe w północnej Europie takie ryty naskalne można znaleźć. Chyba grobowce, jeśli dobrze zrozumiałam. Wstęp jest chyba płatny. Tu jest kawiarnia obok. Też jakiś rysunek starego młyna. Chyba z 1940 roku. Pod tą kawiarnią widać właśnie takie stare drewniane koło od młyna. Wstęp kosztował 45 koron szwedzkich na osobę, od osoby.
Od osoby.
Malowidło przedstawiające jakieś rytuały sprzed 1700 do 500 roku naszej ery. Tam widać z kamieni usypany taki jakby kurhan.
Tutaj znaleziska.
Arkeologiskt kan vi fastställa tiden kring 5000 till 4500 före vår tidräkning.
De har ju lagt till lite nu på senaste jag var hade. Nu la de ju till lite här till huset.
Då lämnades inte bara föremål i form av tvärpilar, skrapor och skivyxor, utan även en individ lämnades i sin grav.
Det var ju bara för några år sedan.
Bo tu znajdował się starożytny kurhan. Znaleźli tutaj grobowiec, którego płyty były pokryte rytami. Wydaje mi się, że właśnie tam przed wejściem były pokazane te ryty.
No i w środku tam są do zwiedzania.
Jest narysowany właśnie ten grobowiec z rytami. I szlak handlowy, który przebiegał przez Polskę. I nie tylko. Ogólnie na południe Europy. Jest to epoka brązu. Jest napisane, że w 2005 roku przeanalizowali kości i rezultat zszokował wszystkich, ponieważ myśleli, że to był jakiś przywódca, wielki człowiek. Okazało się, że było tam 5 kości pomiędzy nastolatków, pomiędzy 10 a 17 rokiem życia. Jednej osoby, która miała 25 lat i były chyba z różnych epok. Tam były dwie teorie, że albo to były jakieś rytualne, albo jakieś tam poświęcenie tych ludzi w jakichś rytuałach, albo bogom, ale że nieważne, którą się wybierze interpretację, że na pewno że nie jest to grobowiec, tylko właśnie jakieś miejsce rytualne.
A to odkryli w 2005 roku, kiedy dali tutaj ten materiał do analizy i bardzo rezultat ich zaskoczył.
Zaskoczył ich i tam było, że pomiędzy właśnie znalezieniem tych 5 nastolatków pomiędzy 10 a 17 rokiem życia, a tych kości, tego 25-latka, był okres jakichś 600 lat i że najwcześniejsze kości były przed 1400 rokiem przed naszą erą, a te ostatnie przed 800 rokiem przed naszą erą.
800.
Den sista, som också var den äldsta på cirka 25 år, och kronor före vår tid.
Wchodzimy tutaj, można wejść pod ziemię. W sumie do takiej komory, a nie pod ziemię, gdzie są właśnie przedstawione te ryty i malowidła. Właśnie tam było dalej napisane, że te osoby były z różnych epok, a nie tak jak wcześniej przypuszczano. I że prawdopodobnie przynajmniej część z nich były to jakieś rytualne pochówki.
Co tam? No nie wierzę, Ania znalazła poziomkę. <laughs> Tutaj są zdjęcia, jak wyglądało to w 1931 roku.
Tutaj chyba archeolodzy badają i są pierwsze odkryte tego płyty z tego grobowca.
Cały układ. Tutaj te kamienie właśnie jest opisane. Te kamienie, które tutaj są widoczne, ten układ, są położone tutaj przy drodze. W takim samym ustawieniu. Tylko jeszcze nie przeczytałam, co to jest. Bo tutaj była rekonstrukcja chyba z 1861 roku. Jest podane, że te kamienie, nie wiem czy wszystkie, ale że niektóre nie miały nic wspólnego z tym kurhanem, albo mogły mieć inne funkcje, więc oni pewnie sami <laughs> wiele rzeczy nie wiedzą. Takie usypane wzgórze z kamieni, tam po środku wejście i ten grobowiec, ściany tego grobowca z rytami w środku. A jesteśmy z tyłu właśnie kawiarni, przez którą się przechodzi i w której można kupić bilety, żeby zwiedzić ten kurhan.
Szwedzi często robią sobie właśnie przerwy na kawę i piją sporo kawy. I to jest o
Zamówiłyśmy, w sumie nawet nie wiem jak to nazwać, takie kruche ciasto jakby
ciasto z ciepłymi malinami.
z ciepłymi, na ciepło, takie z malinami. Widzę, że to są też jakieś płatki owsiane. Ciekawe to smaku, jest takie słodko-kwaśne i takie kruche, ale apetyczne. A chciałam powiedzieć, że tutaj w Szwecji mają, jak Brytyjczycy mają swój czas na herbatę, tutaj mają tak swój czas na kawę. Potrafią 4 razy dziennie pić kawę i na przykład w pracy mają specjalne przerwy, żeby się napić kawy. U nas też powinni coś takiego wprowadzić. A zapomniałyśmy sobie polać.
Tak się zagadałyśmy, że nie polałyśmy.
Zagadałyśmy się, nie polałyśmy. Takie jakby coś a la budyń?
A, wanilia, bo tam było napisane z wanilią.
Coś waniliowego, ale nie wiem, co to dokładnie jest, ale smaczne. No teraz to się... Było to do polania całości, więc... <laughs> Ale dobre.
Może przejechałyśmy z 2 kilometry i zaczęło lać, ale na szczęście blisko plaży, blisko morza była taka wiata, w której jest taki stolik i siedzenie. Wjechałyśmy tutaj rowerami. Tym razem nie popełnimy tego błędu, nie przemoczymy się totalnie, ani się telefon nie włącza.
O! Z tej strony się przyjaśnia, ale dalej pada, a z tej strony jeszcze taka chmura, ale przed chwilą lało. Przez chwilę w sumie zmokłyśmy już nieźle.
No, takie chwilowe, krótkotrwałe oberwanie chmury. Ale już przechodzi. Tak co chwilę w sumie taki dzień. Przynajmniej w ładnym miejscu nas złapało. Ładnie tutaj. Zaczynają się tutaj wzgórza. Zatrzymałyśmy się na chwilę przed następnym postojem, w sumie następną wiatą, która chyba jest za jakieś 17 kilometrów. Tu za tymi wydmami jest morze. Oczywiście pewnie teren rezerwatu, tu co kawałek są różne rezerwaty, ale podoba mi się bardzo ten mech. Akurat słońce zaszło. Umęczyłyśmy się, bo jechałyśmy spory kawałek drogi główną drogą, gdzie nie było w zasadzie pobocza i jechałyśmy pod górę, nie wiem, kilka kilometrów. A jak się jedzie główną, to tak mocno asfalt jest nagrzany, że szok. Wjeżdża się do lasu, to po prostu robi się wręcz chłodno momentami.
Najgorszy fragment trasy to trzeba ominąć tereny militari. Jechałyśmy akurat główną ulicą tych Niemców, co spotkałyśmy przy tamtej wiacie, to mówili, że jechali główną ulicą i naprawdę dosyć niebezpiecznie. To taki najbardziej chyba niebezpieczny odcinek, gdzie jechało się blisko barierki i auta mijały w jedną i w drugą stronę i było ich sporo.
W sumie ani on Niemcem nie był, ani ona Niemką.
No i tam też momentami właśnie na tej głównej ulicy były podjazdy i pagórki, co nam dało też trochę w kość, ale teraz już jedzie się super, jedziemy z powrotem wzdłuż morza, jesteśmy za strefą militarną i już dalej jedziemy w kierunku następnego miasteczka.
Następnego noclegu, mamy nadzieję, że nie będzie zajęte jak dzisiaj wszystko, jakoś wbijemy tam.
Ruszamy.
Ale to chyba rezerwat. Tutaj już nie.
Przed chwilą minęłyśmy niezłe obozowisko. Po prawej stronie kilka namiotów, a tutaj następne namioty.
Też się gdzieś rozłożyło.
Jedziemy teraz ścieżką wzdłuż morza i z powrotem pojawiły się sosny. Bardzo przyjemny zapach. A zastanawiałyśmy się, gdzie te namioty się ukrywają. Tutaj jest trochę więcej. Już wiemy, dlaczego wszyscy się rozbijają na tej wydmie. Mają taki niesamowity widok. A morze już drugi dzień jest prawie jak jezioro.
W zasadzie od początku. Tylko w ten jeden dzień jak tak wiało, były duże fale, a tak to non stop. Taka łagodna tafla. Wczoraj było po prostu bez ani jednej fali, jak jezioro, dosłownie. Dzisiaj są prawie, ich nie widać, prawie nie ma fal.
A my minęłyśmy tamte wzgórza, widać z oddali. Sielsko i niesamowicie. Ciepło jest bardzo dzisiaj. Jak słońce wychodzi, to naprawdę gorąco. Widzę fajne morze do pływania, sama bym skoczyła. I spójrzcie na to, jak to jest pusto. Nie dlatego, że jest zimno. Po prostu jest tu tyle fajnych terenów i ludzie się rozkładają od siebie. Nawet tutaj te namioty było widać, kawałek ileś od siebie, żeby sobie nie przeszkadzać nawzajem. Zastanawiamy się, czy jechać dalej pod tą wiatę, co chcemy, czy po prostu gdzieś tutaj właśnie się nie rozłożyć. Ale jeszcze sprawdzimy to.
Zatrzymałyśmy się na chwilę z takich informacji praktycznych. Bardzo często pojawiają się właśnie takie sklepy, gdzie można...
Lodówki albo stragany. Takie malutkie straganiki albo właśnie lodówki jak tutaj.
Tutaj są podane ceny, można sobie kupić. Tutaj są na przykład jabłkowe soki, owoce, czereśnie, jeżyny, maliny. I tam jest taki szwedzki blik do płacenia lub chyba też można, z tego co czytałam, gotówkę zostawić.
Ale nie wiem, czy tutaj, ale najczęściej tak.
A teraz nasza dalej prowadzi przez taki oto urokliwy mostek nad rzeczką.
Najpierw jechałyśmy gdzieś przy plaży, między domami, takimi jakby letniskowymi i tak dalej. Później ścieżka się tak zwęziła. Jechałyśmy nią kawałek przez las w sumie. O, teraz nie widać, ale tam z tyłu są jeszcze domki jakieś pojedyncze. I się zastanawiamy, <laughs> gdzie jest ta wiata. Nie mogłyśmy jej znaleźć, nie byłyśmy pewne, czy to dobra trasa, ale się okazuje, że jest. Trafiłyśmy na nią. Tam, no przed nami jest morze. Tutaj są wydmy. Tam stoją jakieś dwa domki jeszcze. Tu jest ławeczka. No i jest. Znowu taki schron w sumie półotwarty, ale tak naprawdę tak ciepło jest w tych schronach. Bardzo chronią przed wiatrem. Ostatnio spałyśmy bez tropiku i było mega ciepło. Nawet jak się wchodzi w nie, to od razu robi się o wiele cieplej, więc <laughs> nikogo tutaj nie ma. Zobaczymy, czy ktoś się zjawi, ale na razie jesteśmy sami i widać, że to nowa wiata. Fajne miejsca mają przygotowane, naprawdę.
Tutaj jest baniak z deszczówką. Można sobie nabierać wody do mycia, ale akurat tutaj jest zaznaczone, że nie do picia. Tutaj jest kranik na dole i można sobie korzystać.
No. Jesteśmy właśnie w rezerwacie, jest tutaj wyznaczone miejsce do spania, prawie nowa wiata. Drewienko świeże, pachnące jeszcze, nawet nie śmierdzi tak ogniem jak te wszystkie inne, chociaż jest tutaj miejsce na ognisko i widać, że i grill, widać, że tutaj ludzie korzystali i nawet tam jest chyba węgiel, tak mi się wydaje.
Bo co ciekawe, właśnie oni tutaj w rezerwatach mają kilka z tych wiat, w których byłyśmy, były na terenie właśnie rezerwatów. Takie wyznaczone miejsca.
Naprawdę bardzo fajne mają umiejscowienie tych wiat. O, jest węgiel. <laughs> Czad. No,
My jesteśmy przygotowane z kiełbaskami wegetariańskimi.
powiem, że ja chyba powinnam się urodzić w innym kraju. <laughs> Chyba jestem z urodzenia Szwedką.
To jest chyba kraj dla obozerek.
Mentalnie.
To jest kraj...
Mentalnie chyba jestem Szwedką.
Mentalnie może nie, ale... To jest kraj dla obozerek.
Teraz podeszłyśmy na tą plażę za tymi wydmami z naszej wiaty. Morze spokojne jak jezioro. Pusto. Już po zachodzie, a jeszcze jasno. Jest 9:30. Jest tutaj mega teraz spokojnie i romantycznie. I takie pastelowe kolory teraz są. Niebo się wydaje takie biało-błękitne. Garaż chyba, obok jest jeszcze jakiś dom. Nie wiem, może letniskowy.
Wydaje się też na rybackim, tam są łodzie, to jest do transportu łodzi chyba.
No, myślę, że mają jakąś łódkę. No już widać morze. Ledwo co widać. Jest takie jasne. Podoba mi się ten mech. Tu jest taka w rysie borówki, jagody.
W lesie pełno borówek. A tam chyba widać jakiś parking, bo auta jakieś są. No.
Tutaj jest taka jakby główna ścieżka leśna. A tam jest nasza wiata. Wisi pranie. Zaraz podejdziemy bliżej. Podeszłyśmy bliżej. <laughs> Dzisiaj mamy trochę więcej prania niż ostatnio. A tutaj mamy taką, nie wiem, czy pokazywałyśmy wcześniej. Pewnie będziemy jeszcze pokazywać, nagramy w końcu jakiś filmik. Ale taką miskę. Złożysz ją? Całkiem dobrze trzyma wodę, to jest fajne. Ona ma tylko 3,5 litra, ale to jest fajne, że wystarczy nawet odrobinę nalać i ona nie wylewa ta woda się nie wylewa stamtąd. Składa się do dosyć małych rozmiarów.
Więc mamy takie dwie. Jedną do mycia naczyń, a drugą do mycia, do prania albo do mycia siebie.
Też myślę, że tak naprawdę jedna by wystarczyła.
No ta jedna by wystarczyła, ale
No takie malutkie, można sobie pozwijać jak kto chce.
aż takie minimalistyczne nie jesteśmy. Stwierdziłyśmy, że jesteśmy rowerami, więc pozwoliłyśmy sobie wziąć parę niepotrzebnych rzeczy.
Fajerwerki. Spotykamy takich ludzi, którzy mają przedziwne rzeczy. Dzisiaj widziałyśmy parę, co ma taki wielki garnek. Taki wielki. I też na rowerach. <laughs>
No poza tym, no tak jak mówiłam, naprawdę mamy niewielkie te bagi. Mamy niewielki namiot, mamy składaną miskę, składane kubki, mamy tylko jeden kubek 750 mililitrów, który jest z tytanu, więc jest lekki. Mamy sporo takich rzeczy, które w zasadzie zajmują mało miejsca, są przydatne.
Właściwie to ile rower udźwignie i kto da radę, tyle można sobie wziąć ze sobą. Bo to nie jest w sumie wędrówka z plecakiem, tylko na rowerze to trochę inaczej wszystko wygląda.
No a wczoraj taka parka właśnie, taki chłopak z dziewczyną, Niemcy, mieli, no jak na moje oko to taki w porównaniu do naszego to czteroosobowy namiot całkiem spory, wyższy i o wiele szerszy. Też byli rowerami, no i te ich bagi no też były 2 razy większe niż nasze. No wiadomo, jak ktoś chce,
Postawili na komfort.
postawili na komfort. Ja uważam, że my też mamy komfortowo. Mamy komfortowo, kupiłyśmy sobie te...
Nie, ja się tutaj wysypiam, naprawdę. Dla mnie to jest wystarczająco. Poza tym po całym dniu no to człowiek już chce po prostu się położyć, byleby było cieplutko, przyjemnie, cisza, spokój i to wszystko.
Mamy teraz te materace z tego Thermaresta, które są naprawdę wygodne. Na razie nic się z nimi nie dzieje, odpukać. No i trzymają ciepło. Tam było, że takie 3 sezony, późna wiosna do wczesnej jesieni. No i rzeczywiście trzymają to ciepło od spodu.
No moim zdaniem to są takie letnie typowo Thermarest, no ale trochę tańsze były niż te zimowe na 4 sezony, więc uważam, że na nasze warunki, tak jak śpimy, to się super sprawdzają i nie schodzi powietrze w końcu.
No ja uważam, że no nie są takie typowo letnie. Tak jak mówię, na takie no cieplejsze dni, ale na pewno nie na zimę.
Jak dla mnie to myślę, że letnie.
Znaczy się tak naprawdę miałyśmy te nasze materace, które były typowo letnie, a miałyśmy je nawet zimą, więc...
Zimą przy 1, tak 2 stopniach.
No.
I cicho teraz, nikogo w sumie wokół nie ma. No, fajna wiata, naprawdę w fajnych miejscach robią te wiaty, te schroniska, gdzie można spać. W zasadzie to można spać wszędzie z namiotem, no to jest akurat jakiś rezerwat, więc jest tutaj wyznaczone miejsce, ale naprawdę nie są to jakieś przypadkowe miejsca, tylko fajnie je wybierają.
No myślę, że to jest węgiel dlatego, żeby nie zrywać właśnie drzew, ale widzę, że gałęzie, ale że ktoś tu pozdrywał. Żeby można było sobie odpalić, ale nie korzystać z drewna, ale no wiadomo. <laughs>